A my tu spotkanie właśnie mamy, wiesz?
Aha.
Miłośników grania samochodowego.
Siema.
Siema, cześć.
Cześć.
Sam jesteś, czy...
Sam jestem, nie mam żadnej ekipy.
Nie masz ekipy dzisiaj.
Sam ja, samochód, sprzęt.
Masz tam ciemno czy jasno?
Jasno.
Zaraz nas zwiną zagranie.
Sprzęt już rozgrzany.
Dobra, musimy gdzieś na bok pojechać. Zaraz nas tu zabiorą stąd.
No, bo to... No, ja. Zaraz tej policji wezmę. Ale teraz po zmianie przewodu robi robotę.
O.
Ale chłodzenie też robi swoje.
Dobra.
Cewka tylko delikatnie tutaj cieplutka jest. A tak to gorąca nie dotknąć.
Dobra, sapnij, bo nas zamkną. <laughs> Kurwa.
No i trzeba dziś...
Złośliwość rzeczy martwych.
<laughs>
No, przestało grać. Napierdala trochę, ADHD ma.
No i 240 ponad na minutę jest. No i wszystko idzie tu. Tu dwa otworki na ciasno, żeby nie było gdzieś tam prześwitu powietrza. Tam nawiercone idzie na subwoofer. Ale robotę robi, bo jest jednak nie grzeje się.
Mhm.
Temperaturkę nie wiem ile mamy. 34 albo 47 zawsze przy ostrym graniu. Zależą to też inny przepływ jest, inaczej pompa pracuje.
A jak fajnie bombę widać teraz.
No bo teraz się dławi, powietrza dużo łapie. Bałagan w kablach tylko. Kable muszę coś tak.
No wiadomo, że to jest prototyp jakiś tam, nie?
A tu mam termometr z przodu.
Wersja.
Do tej kamerki, do tego.
I tu ci pokazuje temperaturę.
Tak. Ile na magnesie jest temperatura. Wiadomo, że na cewce jest więcej.
Ale wiadomo, cewka oddaje temperaturę na magnes, a z magnesa idzie właśnie na chłodnicę.
Aha.
Przez to szybciej jest ta temperatura oddawana i cewka potrafi się szybciej wychłodzić. Bo jednak na membranie czuć, bo membranę miałem gorącą na początku, a teraz przy ostrym graniu, takim jak zawsze gram, łupię, ale jest naprawdę takie delikatne ciepełko.
Tak. Mhm.
To jednak coś to daje.
Na pewno zawsze coś doda, nie? Zawsze odbierze tą temperaturę.
No, bo wiem, jak miałem tego właśnie przywiozłem ten tani głośnik, ten za 20 zł, to membrana tak się ostro grzała, że po czasie normalnie się spalił.
Mhm.
Podejrzewam, że jakbym tak może go latem katował, tak przy 30 stopni, w samochodzie nagrzane wiadomo, do 50, czasami 60, to pewnie cewkę można szybko wykończyć.
To na pewno. Właśnie te upalne dni wykańczały dużo wzmacniaczy. Tam na Facebooku ludzie pisali też, że pokończyły im się, nie?
Tak, ja właśnie jak były te upały, zacząłem się właśnie martwić i wtedy stwierdziłem, że coś tu trzeba zrobić. W sumie nad samym projektem myślałem 2 miesiące, bo nie mogłem wymyślić, jak to zrobić. Na początku jeden wentylator był, ale on nie ma tu z boku obudowy i przez to te powietrze całe uciekało na boki, a nie szło w chłodnicę.
No tak.
I dałem teraz, tak, i teraz drugi dałem, on, tak, i on tu jest obudowany, przez to powietrze idzie prosto na chłodnicę i to lepiej daje radę.
Nie było cyrkulacji między tymi blaszkami, nie?
To zobaczysz, nie jest w ogóle gorący, nic.
Pochwal się tym bass refleksem, który tutaj masz. Powiedz, z czego to zrobiłeś.
A bas refleks zrobiłem z Rezoteksu, to jest ogólnie taki materiał najczęściej w silnikach stosowany jako izolator. No, nawet dobrze to się sprawia, lepsze niż ten plastik, co był, plastikowy bas refleks, bo to całe drżało wszystko, konstrukcja w ogóle słaba, chińska chyba według mnie. To jednak ścianka masz tutaj, nie wiem, z 2,5, może więcej tu jest. Tu się nic nie odkształca, kolorek ładny i dobrze to gra na tym.
Mhm. I to stroiłeś na różnych długościach, z tego co pamiętam. Robiłeś kilka egzemplarzy.
Tak, miałem
Świeć trochę może tak niżej, żeby nie w kamerę. O właśnie teraz.
ogólnie zrobiłem dwie długości, ale stwierdziłem, że ta gra najlepiej i ta pozostała. I tak gra na tym.
No i fajnie. Czekaj.
Jedynie tutaj co sprawdzałem dzisiaj, to można by było zmniejszyć średnicę w środku, ale z tego co się dowiedziałem, pioniery lubią dużo powietrza. To najlepiej będzie. Najlepiej, żeby to zostało tak jak jest. I tu nie będę...
Wiesz, po prostu mi się wydaje, że trafiłeś też średnicą do tego głośnika. Po prostu czujesz, że dobrze on stroi się na tych wymiarach tego bass refleksu, nie?
Tak, podejrzewam, że tak. No. Ja, bo ogólnie tamten bas refleks to był oryginalny, jak kupiłem ze skrzynią, to miał ściankę może, nie wiem, z 2 mm. Wszystko drżało, robiło taki przydźwięk. Taki normalnie to było w samochodzie wszystko słychać, a nie było słychać tylko czystości basu w aucie.
Mhm.
Tak by plastiki drżały czy coś takiego. A teraz jest wszystko w porządku.
Tak jakby efekt duszenia się jakby.
Tak.
No dobra, zobaczmy ten głośnik, jaką ma temperaturę. Ua.
Jak krowie w dupę. <laughs> Żartowałem, kurwa.
Gdzie jest gorąco, zimniutkie jest.
No. Fajnie.
A wtedy nie szło dotknąć bez tego.
No.
Można się było poparzyć. Ja się nieraz poparzyłem, bo z ciekawości sprawdzałem. Normalnie piekło.
Oświetl teraz tutaj ten sam układ chłodzenia. O właśnie.
Ogólnie sam układ chłodzenia kosztuje 430 zł. Ja kupiłem za 40 na licytacji.
Aha.
Był tylko uszkodzony wentylator, który sam zamontowałem.
Rozumiem.
Przerobiłem ogólnie z takiego. Wyjąłem cały tylko ten radiator. Ale mimo wszystko coś się nie sprawdziła ta góra. Musiałem dołożyć dolny i teraz jest ok. Teraz jeszcze w przyszłości myślę, żeby jakoś wprowadzić chłodzenie do wzmacniacza, ale to jeszcze ciężki temat.
Dlaczego?
No, trzeba pomyśleć, jak to tam zrobić. Są te rezystory, to wszystko od basu, wszystko drży.
Ale sądzisz, żeby do środka wejść, tak?
Tak,
Wprowadzić. Na tranzystory bezpośrednio, nie? Taką listwę zrobić.
tak. Ja podejrzewam, że jakbym...
Ja bym myślał, żeby zrobić jakąś listwę z krócicami na zewnątrz do tego wzmacniacza, a sama listwa, żeby była jakby przechodziła przez układ, nie?
Albo na zewnątrz.
Przez obudowę.
Ogólnie jest takie coś jak termopady. To są takie taśmy, które się przykleja na rezystory i ona odbiera całą temperaturę.
Aha, tak jak w laptopie, tak? Coś takiego jest.
Tak, tak jak w laptopie. I wtedy można dać to na zewnątrz i na zewnątrz dać jakiś radiator albo po prostu chłodzenie wodne. Ale czy to się sprawdzi, to jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że tak, podejrzewam, że w przyszłości...
Głowa pełna pomysłów, z tego co widzę. Głowa wynalazcy.
Tak, podejrzewam, że w przyszłości będą jakieś testy nad tym. Tak, widać tu takie testy, kombinacje.
Z tego co widać, wiadomo, że pewne jakieś konstrukcje może nie zawsze jakby znajdą jakby popyt u niektórych wyznawców car audio, ale skutek jest taki, że faktycznie to działa.
Tak.
Mieliśmy tutaj testy robione, kolega robił. No i spadki temperatur były tutaj o ile stopni, tam kilkanaście, jak nie to nawet...
Bez chłodzenia 47,5. Nawet podejrzewam, że na cewce nawet więcej jeszcze było. Bo to jest taki termometr ogólnie do domowej temperatury sprawdzania na zewnątrz.
Wiadomo, że dokładność też nie jest taka, jak powinna być.
Tak, nie jest taka dokładność. Ale spadło, trzyma się w granicach 30-35 max. To spadło, nawet 19 stopni mogę powiedzieć, że spadło.
Aha. Super. Pobudzimy ludzi.
Wstajemy, bo ludzie śpią. Może w przyszłości jakieś oświetlenie jeszcze dołożę. Tu ogólnie to chcę zmienić tą lampkę oryginalną.
No oświetlenie jest ważne. Ja też właśnie myślę o czymś.
Tak.
W ogóle tą skrzynię zabudować jakoś chcę, wiesz, inaczej.
Ogólnie sama pompa, co jest na subwooferze, to też jest podświetlana, tylko że nie widać.
Tak w sumie to teraz stoimy i tylko czekam, aż policja po nas przyjedzie. Jest chyba już po 23.
Trudno, najwyżej będziemy płacić, albo będziemy uciekać.
Spierdalamy stąd, jedziemy gdzieś.
<laughs> Uciekamy.
Jedziemy na parking najlepiej gdzieś, chyba mi się wydaje, będzie jechać gdzieś.
Patryk pilnuje tutaj skrzyni.
Aha. Też.
Tak?
A, już przykręciłem tablicę, bo my czasami zgubię.
Skrętem? No, ja tak samo, ja mam... Widzisz, ona tylko tak dynda, nie?
No.
Ona tylko dynda, jak jeszcze bas włączy, to to wszystko lata tutaj, nie?
Widzę, że robisz dla telewizji TV4.
Profeska. Tak, to jest kanał czwarty. No, CNA nie...
Program muzyczny, wytwórnia basu.
Dokładnie, kanał czwarty, kurwa. Muszę nazwę kanału zmienić na TV4. Gorzej samochód sprzeda, mi się rejestrację zmieni. No dobra. Jest środek nocy, w pół do pierwszej. A my przyjechaliśmy sobie dzisiaj na jedzonko jeszcze, ale nie wiem, czy tutaj się dostaniemy, bo to chyba jakaś impreza się odbywa właśnie. Zaraz wejdziemy i się przekonamy.
To puszczają te
Jest okej, wejdziemy.
frytki dopiero tylko.
Flaki, kotlet, Marshall.